O kurde, ale chce mi się iść do szkoły. Dzisiaj mamy informatykę i WF. I tylko te dwie lekcje. Muszę iść do szkoły. Tylko zapomniałem, że po ostatnim jest mi strasznie gorąco. Muszę jakoś przekonać mojego... Skąd ty tutaj się wzięłaś? Serio? Dobrze. Otwieramy okna. W ogóle, czy my mieliśmy jakąś przeprowadzkę? Po co te wiatraki to są? W ogóle czemu ona jest taka gigantyczna? To tak chyba nie powinno być, co nie? To chyba nie tak. I to bardzo źle wygląda, dlatego stanę tyłem. Temperatura. Włącz światło. A ty to już nie krzyczysz na mnie, jak ci wyłączam światło, co? Poza tym tu nie ma kaczki, nie można skorzystać z toalety. Ale za to można przełączać, wyłączać i tak dalej. Nie chcę nic kupywać. Nie na tym koncie, bo na tym koncie mnie nie stać. Światło. Światło! Dobrze. Nie! No nie, jak mam gorączkę, no! Nie. Będziesz płacić za ogrzewanie, ale ogrzewania nie będzie. <laughs> Jeżeli to słyszeliście, to to był mój królik. Ui. Mam włączyć moich fanów, tak, tak, no. Oczywiście, aktywuję moich fanów, żeby mnie zasubskrybowali. Znaczy fani mnie subskrybują, ale dobra. Dobrze.
Proszę pana! Bo ja mu nie ufam, no i wiem, że to jest on. Chyba. Nie wiem, coś tam oglądałem. Widro! Gdzie jest widro? To nie jest widro. Widro! Gdzie jest widro? Tu jest widro. I tak, kranuwa. I ogień zgaszony. Teraz będzie zimno, tak? Co teraz? Dobrze. Umyjemy. W końcu będę mógł to zrobić raz na rok. I co się tak patrzysz? Przecież nawet nie wszedłem do wanny, ale okej. Coś tam zahaczyłem małym pikselkiem. Półtorą pół, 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 półka. Śniadanie. Lody na śniadanie. Pierwszy raz tak mam. Się jeszcze napijemy lodowatej wody z kranówy. Spokojnie, dla mnie to bezpieczne. Minus 5 stopni tylko. Chwila. Ja nie otworzę tej wentylacji. Ja wiem, że tam jest. Idealnie. Minus 10 stopni, ja potrzebuję więcej, no. Co? Dzień dobry. Co? Nie. Co? Pal się. O nie, muszę odejść od tego, bo będzie mi ciepło przy tym ogniu. Jupi, basen pełen powietrza, można sobie popływać. Mam nadzieję, że to zimne powietrze.
Dobry. Tylko 220? Mech. Ale ciężkie. Ale ciężkie. No i fajnie. Czujecie to zimno? Pewnie nie. No chyba, że macie wentylator jakiś w urządzeniu, na którym to oglądacie. Chociaż kto to tam ogląda. O! Seed Shop. Co jest takiego w Restocku? Chyba tak. To spadło w inne miejsce, ale okej. Fajnie. Czyli w Seed Shopie były nasiona wiatraków. Teraz tylko poczekać z jakieś 50 godzin, zanim nam to wyrośnie. Tak, to jest typowy Grow a Garden. Dobrze. Dobrze. Módl się. Módl się. Módl się. Serio? Ach. No kto by tam wiedział, co? To trzeba tam być wierzącym. Tylko minus 2000, no nie no. Przecież normalna temperatura to minus 10 tysięcy, no. Gdzie mam wziąć koc? Kocyk!
<laughs> Potrzebuję więcej kult. Więcej! Kto? Ariana Grande, bądź zazdrosna. Ten kot wydawał się mniejszy. O tak, teraz muszę być chory. <coughs> Na pewno. Let's go. Chciałbym z tobą porozmawiać, ale wiem, co się wtedy stanie, dlatego nara. I wiesz co, chyba wolałem tatę, bo u niego była kaczuszka. Ups. Jupi, mam od... To chyba byłby koniec. A następnym razem. Znaczy nie wiem, czy w następnym odcinku, ale następnym razem będzie koszmarny tryb. Czekaj, czemu teleporting? To przecież jest koniec tego odcinka, nie teleportu!
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.